Tak?
Kto to śpiewa?
Tina Turner. Dobrze?
A panu jak się flashmob podobał?
Dobrze. Panie, a rozpoznajecie mnie? Ja to jestem aktorem. W M T V leciałem. Teraz.
Czym pan leciał?
W M T V w muzycznych skrętach.
Tak.
Weź zarapuj. No, panie.
Na freestylu.
Dawaj na Co?
E, koleś w czterdziestolatku grał.
Panie, słuchajcie. Pani Malinowska, łyż na łyżko, a pan Malinowski łyż na brzuszko. Pani Malinowska, nóżka w górę, a pan Malinowski trafia w dziurę. Pani Malinowska krzyczy boli, a pan Malinowski ją pierdoli.
Jak pan się nazywa?
Krzysztof Goszczak. Johnny.
Krzysiu dawno nie mył zębów, <laughs> ale...
Tak, bo nie mam co.
No właśnie, a jak czegoś nie ma, to po to myć.
A, panie, zaśpiew- powiem panu wierszyk albo limeryk.
Nie, my już słyszeliśmy pana wierszyki.
Tak?
Pan dołączy do tej grupy.
Tak?
Tam jest grupa takich ludzi ten. Proszę. No. Ale rurki ma fajne. Zobaczcie, jakie ten stylowe. Kurde, bym s- bym czasnął sobie takie rureczki. Bo jak się ubierać, zna się na modzie. A nie, to ja w dresie chodzę.